Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Ropczycach zaprosiła trzydziestego marca do Powiatowego Centrum Edukacji Kulturalnej nauczycieli języka polskiego i logopedów z terenu powiatu ropczycko-sędziszowskiego na konferencję naukową. W programie wydarzenia znalazły się ciekawe wykłady o różnej tematyce.
Poradni co roku organizujemy takie obchody Międzynarodowego Dnia Języka Ojczystego. No i oczywiście w marcu też świętujemy Europejski Dzień Logopedy. W tym roku z koleżanką, też logopedką Joanną Krysą, pomyślałyśmy, że takim świetnym zwieńczeniem naszych działań będzie właśnie taka konferencja. Stąd właśnie pomysł na konferencję dla polonistów, logopedów, żebyśmy mogli się spotkać i porozmawiać sobie o tym, jak ten język ojczysty teraz wygląda. Czy język ojczysty piękny i czysty, czy nie zawsze ten język ojczysty jest piękny i czysty. Oczywiście wspaniałe prelegentki, pani doktor Bernadeta Frysztak, pani magister Ewa Wośko, troszeczkę pomogły nam odpowiedzieć na to pytanie. Oczywiście w drugiej części będą też logopedzi chwalić się swoimi działaniami. Jak to my pracujemy, żeby ten język, ta komunikacja była coraz bardziej czytelna i coraz ładniejsza.
Dlaczego sposób, w jaki się wypowiadamy, jest tak niezwykle istotny?
Język staje się coraz bardziej ubogi. Napływ tych wszystkich mediów powoduje, że coraz częściej mówimy bardzo skrótowo. Wręcz ten język taki es em esowy się pojawia. A nasz język jest przecież pięknym językiem. Szereg zmian obserwowanych na przestrzeni wieków tylko sprawia, że jest żywy i, i ciągle się zmienia, a no właśnie nie zawsze obserwując wypowiedzi czy uczniów, czy nawet i dorosłych, możemy stwierdzić, że w dobrą stronę to idzie.
Dzisiaj w tych czasach, w dobie informatyzacji, tak naprawdę żyjemy w czasach takiej cyberprzestrzeni. To wszystko jest bardzo ważne. To są ważkie treści, aby uczyć poprawności językowej, aby po prostu szerzyć tą potrzebę rozwoju czytelnictwa, kontaktu młodego człowieka z książką.
W trakcie konferencji naukowej doktor Bernadeta Frysztak przybliżyła swoim słuchaczom postać błogosławionej Natalii Tułasiewicz.
Kiedy otrzymałam od pani dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej, pani Agnieszki Nazimek, zaproszenie do udziału w tej konferencji, postanowiłyśmy, że będzie to konferencja i wystąpienie poświęcone pięknu języka w literaturze polskiej. Ale czas zweryfikował temat mojego wystąpienia. Dzisiaj bowiem o godzinie jedenastej, czyli w dniu odbywania się konferencji trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, arcybiskup Stanisław Gądecki z krajowym duszpasterzem nauczycieli księdzem Piotrem Turzańskim odczytają dekret papieski, na mocy którego Natalia Tułasiewicz, błogosławiona, zostanie ustanowiona patronką polskich nauczycieli, polskich polonistów.
Jest to szczególny czas i dlatego postanowiłam, że dzisiaj obecnych na konferencji, biorących udział polonistów i pedagogów, zapoznam z sylwetką, jak również z dziełami poetyckimi, które pozostawiła po sobie błogosławiona. Ona oczywiście wyrażała się w wielu kwestiach. Może nie jest znana wszystkim jej biografia, jest to szczególna osoba związana z Rzeszowem, a więc z Podkarpaciem, ponieważ została ochrzczona, urodziła się w Rzeszowie i została ochrzczona w rzeszowskiej farze. Stało się to dziewiątego maja tysiąc dziewięćset szóstego roku i dlatego w rocznicę tej uroczystości zostanie odsłonięta tablica, o którą zabiegała między innymi pani kurator, podkarpacki kurator oświaty, pani Małgorzata Rauch. Oczywiście Natalia Tułasiewicz później związana była z Krakowem, z Poznaniem, ukończyła polonistykę, była także na przymusowych robotach w Hanowerze, do których zgłosiła się dobrowolnie, prowadząc działalność konspiracyjną, edukacyjną, również tajne nauczanie. Potem na skutek niefortunnego zachowania polskiego kuriera znalazła się w obozie po pięciomiesięcznym śledztwie w Hanowerze i w Kolonii. Znalazła się w obozie w Ravensbrück, gdzie została w przeddzień wyzwolenia obozu, w Wielki Piątek, zagazowana. Zostawiła po sobie wiele listów, wspomnień, pamiętników, wierszy. Jak mówiła, każda książka, którą kochała, odradzała ją duchowo. Pozostawiła przede wszystkim utwory, które zostały zebrane. Dzisiaj dysponujemy takimi swoistymi podręcznikami, jak my, poloniści, mamy postępować w procesie edukacyjnym. Są to książki zatytułowane Przeciw barbarzyństwu, Droga do miłości, Być poetką życia. I również jest taka nowa publikacja Poprzez ziemię ukochałam niebo.
Konferencję uświetnił program artystyczny przygotowany przez Szkołę Muzyczną pierwszego stopnia w Ropczycach. Uczestnicy wydarzenia mieli możliwość zapoznania się z nowościami wydawniczymi z zakresu omawianej podczas konferencji tematyki.